Powodem dzisiejszego spotkania jest wręczenie po raz drugi nagród przyznawanych przez Stowarzyszenie Autorów Zdjęć Filmowych, nagród specjalnych, trzech nagród specjalnych oraz nagrody za najlepsze zdjęcia do filmu fabularnego w ubiegłym 2013 roku.
Mieliśmy bardzo dużo filmów, które były bardzo ciekawe wizualnie. Jeden z tych filmów oczywiście jakby zaczął zdobywać nagrody w dużych ilościach, tak powiem, żartobliwie. Mówię o filmie Ida, który również zdobył najwięcej głosów wśród naszych członków, czyli członków Stowarzyszenia Autorów Zdjęć Filmowych.
To Olga może...
Znaczy, moim zdaniem to wygląda jak pocisk.
To nie jest pocisk, to jest układ optyczny, przez który można sobie spojrzeć i przeczytać nazwisko laureata oraz to, za co on dostał nagrodę. Przypomina to troszkę obiektyw, viewfinder, sprzęt czysto operatorski.
Kalejdoskop.
Kalejdoskop.
Dla filmu Ida zdjęcia Ryszard Łączewski, Łukasz Żal.
Czyli nagrodę. Jeszcze pusta. Panu Olga. Proszę.
Dziękuję bardzo. Ja nie jestem entuzjastą 3D, ale to chyba jakoś mnie tutaj zobowiązuje. Ale przede wszystkim no, chciałem podziękować. Chciałem podziękować za to, że jestem w tym miejscu teraz iluś tam osobom. I chciałem zacząć od lekarzy oraz mojej żony, którzy doprowadzili do tego, że jestem tutaj znowu, że mogę chodzić, że jestem razem z wami. Następną osobą, której chciałem podziękować, dzięki której też tu jestem jako operator, to jest pan Tadeusz Konwicki. Nie wiem, czy on pamięta, ale kiedyś uratował mi życie, ręcząc swoim autorytetem za to, że podołam robić następny mały film. Następną osobą, której chciałem podziękować też tutaj, to jest pan Andrzej Wajda, u którego w zespole debiutowałem fabularnym filmem. Też dał mi tę szansę i przecież też ryzykował.
To jest bardzo ciekawy film, bardzo, bardzo cichy, bardzo jakby minimalistyczny. Więc jeżeli to będziemy rozpatrywali chociażby w pewnym kontekście dzisiejszych filmów, które pędzą, które atakują, które mają kompletnie inną energię, to nagle wydaje się jak taka pewnego rodzaju ostoja, no nie spokoju, ale zupełnie innej energii.
Z Łukaszem, proszę pana, on wszedł do tego filmu też być może parę lat wcześniej. Dlatego, że był moim szwenkierem, później był moim second unitem, później, proszę pana, zabrałem go do szkoły filmowej, był przez rok moim asystentem. Proszę pana, nieskromnie, może to wykreślmy, on był też, proszę pana, napisał pracę magisterską na temat mojej współpracy z Pawlikowskim. Więc wie pan, on był strasznie wciągnięty w sprawę. W momencie, kiedy, wie pan, nagle, że tak powiem, mój organizm powiedział nie, kolego, do widzenia i tak dalej, no to Łukasz właściwie, można powiedzieć, wszedł kolejnym przenikaniem. To jest kolejne przenikanie w tej linii tych operatorów, którzy pracowali z Pawłem Pawlikowskim.
Proszę Państwa, zbliżamy się do nagrody specjalnej naszego stowarzyszenia, która oczywiście, tak jak poprzednie, jest wyrazem wyjątkowego szacunku i uznania, ale w tym przypadku przyznana jest jednemu z nas.
Jej laureatem jest nie tylko wybitny autor zdjęć, ale też dla wielu uczestników Stowarzyszenia Autorów Zdjęć Filmowych był on wykładowcą i profesorem.
Proponowałem Witkowi przyjęcie tej nagrody w imieniu swoim i PSC. Witek przyjął to bardzo ciepło, tę propozycję, ale jednocześnie powiedział, że nie chciałby, żeby ta nagroda była tylko wyrazem uznania dla starego filmowca. I miał rację, ponieważ w wypadku Witka Sobocińskiego, który ciągle jest młody duchem, jest niemożliwe żyć bez filmu.
Proszę Państwa, to nie to? Za to nie płacą. Ja mam tyle nagród, że szkoda, że ten związek się tak późno rozkręcił i zauważył to. No jestem od 12 lat nie robię filmów fabularnych, więc wszystkie moje nagrody będą sięgały wstecz. Tych nagród za całokształt mam 5. Także i nawet mam ASC, czyli amerykańskie nagrody, więc oni tutaj nie mogą mi dać wyższych, więc <laughs> dają mi takie, jakie mają.
Dziadek ma taką wspaniałą cechę, że starał się, żeby każdy następny film był wyzwaniem dla niego i żeby było coś w tym nowego i ma to do tej pory.
W związku z Ze stratą mojej żony i Piotra Sobocińskiego, mojego syna, nie mogłem się znaleźć jakoś i zacząłem szukać pewnych rozwiązań, które nie pozwolą mi się jeszcze ukazać wam. I zrobiłem próbną taką rekonstrukcję filmu Sanatorium pod Klepsydrą z 5 lat chyba temu. I od tego momentu jest mały zwrot. Wszystkie filmy stały się nagle piękne, dochodzące do widza trzykrotnie szybciej i mocniej i piękniej przez swoją delikatność albo czasami wielką surowość filmów dobrych przede wszystkim, które są jeszcze lepsze. I ja uważam, że to jest moje największe, oprócz tych rzeczy, które tutaj Państwo widzieli, osiągnięciem.
Zawsze jest pierwszym recenzentem całej mojej pracy i jest w zasadzie najsurowszym. I to jest świetne, bo już wiem, że nigdy nie będzie gorzej niż to, co dziadek powie.
Chciałem powiedzieć, że za mną stoją moi wnukowie. Powinien stać jeszcze mój syn, któremu składam hołd i podnoszę ręce do góry. Był lepszy ode mnie na pewno. No i sądzę, że tam jakieś geny doszły jeszcze do moich tam dryblasów z tyłu.
Ja się bardzo cieszę, że dziadek dostaje nagrodę. Pytanie, jak ja postrzegam dziadka. No to jest, przede wszystkim to jest najlepszy kumpel taki do wszystkiego, poza filmem całym. A po drugie, no to jeżeli ja rzeczywiście potrzebuję takiej szczerej, surowej oceny swojej pracy, no to najlepiej iść do dziadka wtedy z tym wszystkim.
Gdyby próbować ująć, czy jakoś uchwycić charakter twórczości Tadeusza Konwickiego, można powiedzieć, że przepełnia ją pewnego rodzaju duch. Mistyczna wizja świata, która nam, odbiorcom, pozwala dotknąć rzeczy ważnych, niepokojących i pięknych. I za to, Tadeuszu, w imieniu swoim i nas wszystkich chcę Ci bardzo podziękować.
Uwielbiam operatorów i jest mi przyjemnie, że pamiętali o mnie, człowieka w końcu trochę outsidera w tym środowisku. Także jestem bardzo zadowolony. Środowisko operatorów czuło, że ja ich bardzo rozumiem i bardzo kibicuję i cieszę się, że polska sztuka operatorska jest jedną z najlepszych, najważniejszych na świecie.
Każdy film z Andrzejem to była zawsze radość i ogromna przyjemność. I to nie tylko dlatego, że Andrzej wielkim reżyserem był, ale też dlatego, że był fantastycznym szefem, że traktował zawsze nas, operatorów, a dla nas to jest zawsze ważne, jesteśmy tacy wrażliwi na tym punkcie, jako realnych partnerów. Potrafił z nami rozmawiać ludzkim, prostym językiem, mówić, czego oczekuje. I był zawsze otwarty na nowości i eksperymenty.
Nie było podziału, że to jest część techniczna, a to jest część artystyczna. Co prawda nasi asystenci, którzy trochę byli zazdrośni o naszych kolegów operatorów, że my ich bardziej przepytujemy o sprawy reżyserskie, artystyczne niż ich asystentów, naszych asystentów. Chociaż też nie możemy powiedzieć, wnieśli do naszych filmów bardzo wiele wspaniałych rzeczy, ale troszkę tak tego, no więc jak zadawałem pytanie, czy mogę już iść na plan, bo jest gotowe oświetlenie, to mi odpowiadali asystenci, hydraulia jeszcze nie gotowa.
A na koniec chciałem opowiedzieć króciuteńką anegdotkę o tym, jak robiliśmy pana Tadeusza. To było bardzo dawno temu. Miałem do przygotowania bardzo skomplikowane, trudne ujęcie z długim ruchem kamery, z wieloma aktorami, z trudnym światłem, które trzeba było ustawić. No i kiedy już się z tą zegarmistrzowską sprawą uporałem po godzinie, zrobiliśmy próbę. Andrzej to obejrzał, spojrzał na mnie i powiedział: o Pawełku, jakie ładne, takie przypadkowe.